Nad nami samolot. <laughs> Taką mamy niespodziankę. Ja mam nadzieję, że ten vlog dzisiejszy będzie dla Was niespodzianką. Wiem, że czekacie bardzo na odcinki ogrodowe, a my, słuchajcie, nie mieliśmy szans ich nagrać z tego prostego powodu, że tu ciągle padało. A jak nawet była taka piękna pogoda jak dziś, to nasi operatorzy byli gdzieś w Polsce. Pomyślałam więc sobie, że po prostu wezmę telefon, nieprofesjonalny mikrofon i pokażę Wam, jak wygląda nasza jesienna ogrodowa codzienność.
Ooh la la! Ooh la la! Ooh la la!
The sun is shining through the trees. It's my lucky day. Birds are singing on the breeze. I got my heart to lead the way. Oh, oh.
Mówiąc o codzienności ogrodowej, przyszedł tu przytulak, pokażę Wam. <laughs> Prawie jak mnie tylko widzi właśnie tu w ogrodzie, zawsze przychodzi się przytulać. Mówiąc o tej codzienności ogrodowej, mam na myśli po prostu prace jesienne. Wszyscy z Was, którzy oglądają, ła, ile tu mam roślinek, piękne zdjęcia z ogrodów jesiennych, zachwycają się czerwieniami, żółcieniami, a nie myślą o tym, że to jest także sporo pracy, na przykład właśnie przy grabieniu wszelkiego rodzaju liści czy igieł. My tej pracy mamy tutaj bardzo sporo i równo wszyscy staramy się, żeby trawnik przed zimą z tych igieł po prostu pozbawić, bo igły sosnowe, modrzewiowe po prostu zakwaszają glebę. Ale oczywiście po tych wszystkich ciężkich pracach są też chwile przyjemności. Zawsze staramy się, żeby po pracy po prostu mieć taką chwilkę dla siebie. Ja dawno, dawno temu, jak się tu wprowadziliśmy, miałam taki system pracy, że dużo, dużo pracowałam bez chwili przerwy. Teraz już jestem mądrzejsza i wiem, że żeby naprawdę odczuwać przyjemność przy takim przebywaniu w jesiennym ogrodzie, przy pracach, to trzeba po prostu robić sobie małe przerwy, wypić gorącą herbatkę z termosu, zjeść pyszne ciasto własnoręcznie upieczone z własnych jabłek zerwanych właśnie tutaj ogrodowo i odczuwać po prostu dużą przyjemność, czerpać dużą przyjemność z tej pory roku, jaką jest jesień. Bo od wielu, wielu lat na Green Canoe ja mówię Wam o tym, że to jest moja ukochana pora roku, ja się wyciszam bardzo jesienią. Lubię być na świeżym powietrzu, jak tylko jest taka pogoda jak dziś, to staram się bardzo z tego korzystać. I namawiamy też naszych czytelników do tego właśnie, żeby jesienią dużo, dużo spędzać czasu na dworze po prostu. A teraz mamy taką piękną niespodziankę słoneczną, chyba na zamówienie to słoneczko nam tu dziś wyszło. Właśnie jak jest tak jak teraz, to potrafię być w naszym ogrodzie nawet i kilka godzin. I ten ogród rzeczywiście jesienny według mnie jest najpiękniejszy z tego prostego powodu, że ma piękne kolory, po prostu jest tu taka feria barw. I tak jak wiecie, że ja za czerwienią nie przepadam w takim normalnym życiu, nie mam na przykład w ogóle ubrań czerwonych, ani żadnych dodatków. W ogrodzie również nie mam czerwonych roślin, jeśli chodzi o lato, wiosnę, raczej to są biele, błękity czy fiolety. Tak jesienią wszystko, co się przebarwia, przebarwia się na pomarańcze czy czerwienie. Tak dobrałam te rośliny. Tunel, który widzicie za mną na przykład, tunel W czerwieniach, w pomarańczy, w żółcieniach wszelakich. To jest tunel, który powstał dosłownie z jednej gałązki przywiezionej z bardzo starego ogrodu mojej babci, babci Zosi. I z tejże jednej gałązki, wyobraźcie sobie, oczywiście najpierw urósł duży tunel i później z tego właśnie za mną tunelu braliśmy po kolei małe szczepki i wszystkie porośnięte dzikie wina wokół pni starych sosen to są właśnie pochodne tej jednej gałązki od mojej babci. Kocham dzikie wino, mam go w ogrodzie bardzo dużo. Jeśli chodzi właśnie o roślinki, które wybarwiają się na czerwono, w tej chwili macie z boku tablicę. Podajemy Wam właśnie te, które przepięknie Wam się jesienią będą wybarwiały na czerwienie bądź na pomarańcze. Jesień kocham także za kolory raz, ale także za kwiaty, których też tutaj w naszym ogrodzie jest bardzo dużo. Takie typowe kwiaty jesienne, wszelkie rozchodniki, marcinki, które bardzo lubię. Mamy kilka kolorów właśnie tych marcinków i nasz jesienny dom jest nimi przyzdobiony. Lubię ją także za powolne chwile w ogrodzie, właśnie za herbatkę, za jakieś ciastko wypite w wolnej chwilce między pracami. To jest taka pora roku, która przynosi według mnie dużo spokoju, dużo takich przystanków i wszelkie ogrody, które tylko mają właśnie takie rośliny przebarwiające się jesiennie, czyni w mojej opinii po prostu magicznymi. Często pytacie mnie, czy my jesiennie przycinamy krzewy różne, czy właśnie przycinamy je na zimę, czy wiosną. Powiem Wam szczerze, że na przykład hortensje wszelkie, był odcinek pod spodem, Wam podlinkuję ten odcinek o hortensjach, przycinamy dopiero wiosną. Ja na zimę zostawiam te kwiatostany, one później oszronione śniegiem, przypruszone właśnie, bardzo pięknie wyglądają. A poza tym uważam, że właśnie te rośliny przycinane wiosną i wsadzone później w glebę są bardzo fajną taką propozycją do tego, żeby mieć nowe roślinki, bo z patyka również wyhodowuję właśnie takie hortensje jak te za mną, które widzicie. Oczywiście są takie krzewy, które przycina się po kwitnieniu latem, właśnie po to, żeby wiosną mogły zakwitnąć. Takie krzewy to są na przykład krzewuszki. Zresztą znowu macie z boku tabelkę krzewy, które przycinamy latem po kwitnieniu i krzewy, które tniemy wiosną, czyli potem jak już właśnie wszelkie śniegi nam opadną. Ja jesienią raczej, powiem Wam szczerze, że bardzo mało przycinam tak naprawdę roślin. Raczej skupiamy się tutaj na tym, żeby sprzątnąć cały teren, żeby trawnik przygotować do zimy, właśnie wysprzątać go dokładnie, wygrabić, no i cieszyć się w ogóle tymi dobrodziejstwami. Zrywamy wtedy wszystkie dary jesieni, mamy dużą jabłoń, mamy w ogóle też inne drzewka owocowe. No staramy się cieszyć po prostu z tego jesiennego czasu. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy filmik, mimo że nie jest profesjonalny, nie jest nagrywany przez kamerę, a przeze mnie po prostu moim prywatnym telefonem, jednak będzie dla Was miłą niespodzianką i że te chwilki, które za chwileczkę Wam pokażę, nasze chwilki ogrodowe jesienne, poprawią Wam po prostu nastrój na weekend. Bardzo jestem ciekawa Waszych jesieni. Jak sobie poprawiacie nastrój, czy macie własne ogrody, czy może robicie jakieś stylizacje właśnie z wykorzystaniem roślin na Waszych balkonach czy tarasach. Koniecznie podeślijcie zdjęcia na adres naszej redakcji, redakcja@greencanoe.pl. Pokażemy je na stronie. A dziś będę się już żegnała. Bardzo Wam dziękuję za wspólny czas, taki jesienny, trochę ogrodowy. Mam nadzieję, że ten vlog był dla Was małą niespodzianką, chociaż nieprofesjonalną, <laughs> bo tak jak Wam mówiłam, film nagrywałam sama, także za wszystkie błędy albo złe kadry bardzo, bardzo Was przepraszam. Uściski ogromne, na długo się nie żegnam, bo my tradycyjnie widzimy się już za kilka dni. Pa!
The sun is shining through the trees. It's my lucky day. Birds are singing on the breeze. I got my heart to lead the way. Oh, oh, lucky day. Now I'm skipping down the street. It's my lucky day. I got wings upon my feet. No matter what the headlines say. Oh, oh, lucky day.